Co roku o tej właśnie porze otrzymuję mnóstwo zapytań dotyczących tej właśnie choroby. Pojawiające się wiosną jasno-żółte plamki na liściach gruszy, a następnie po dolnej stronie blaszki liściowej charakterystyczne narośla, to jest objaw rdzy gruszy i jałowca. Pierwszym żywicielem tej choroby jest jałowiec. Na przełomie lutego i marca na charakterystycznych zgrubieniach na pędach jałowca pojawiają się galaretowate twory, a z nich uwalniające się zarodniki zasiedlają liście grusz i dokonują infekcji. I tak naprawdę najbardziej skuteczną metodą ochrony gruszy przed rdzą gruszy i jałowca jest usunięcie w promieniu pół kilometra od gruszy, gruszy wszystkich jałowców. Jest to niewykonalne. Co możecie robić? Zbieranie opadłych liści nic nie daje. Zabiegi chemiczne także. Trzeba albo usunąć gruszę, albo przyzwyczaić się do tej choroby i delektować się pięknem jej objawów. Miłego dnia Wam życzę.